Hej widzowie, ja jestem MechaX. W dzisiejszym filmie nagrywać to się nagrywa. W dzisiejszym filmie pokażę wam w sumie, jak zrobiłem Axolotl Ocean i jak to w ogóle udało mi się zrobić, bo historia tego jest bardzo śmieszna. Dzisiaj to odblokowałem. Dzisiaj, czyli czwartek, 13 luty, pewnie wy to widzicie. Znaczy, co ja mówię, czwartek, niedziela, 13 luty. Wy pewnie to widzicie w poniedziałek albo nawet jeszcze dzisiaj. Nie wiem. Powiem wam, jak do tego doszło w sumie, bo historia tego jest ciekawa, więc chcę ją opisać. Ja cię hakat, że nie mogło nic gorszego paść. No i słuchajcie, opowiem wam tak naprawdę, jak to się zaczęło. Zaczęło to się wczoraj. Sobie byliśmy z kolegami, sobie graliśmy i nagle tak mówię, że hej chłopaki, słuchajcie, no tam za godzinę jest update, wbijmy do peta. Oni mówią, okej. No i wbijamy do tego peta, no nie? Tak jak normalni gracze wbijamy. I tego się nie spodziewa. No i tak sobie gramy. Lagów nie było, problemów nie było. Aż jeden z moich kolegów mówi, żebyśmy wyszli z peta. Nie, nie wyszli, nie mówił tego. Po prostu sobie tam afkowaliśmy i tak czekaliśmy na ten update. No rozumiecie. No, ale potem już jak było gdzieś tak 10 minut do update'u, to już tak byliśmy podnieceni, że w końcu będzie coś nowego, że będzie nowy świat. <clears throat> I tam pójdziemy. I niestety po update'cie okazało się, że trzeba zrobić te wszystkie questy. <clears throat> A jakoś mamy słabe pety. To jest mój najlepszy pet, Axolotl. Mój kolega też ma tego Axolotla, potem ma Alien Parasite Dark Matter, Axolotla też ma Dark Matter, ma dwa Hacket Raccoony Dark Matter chyba. Ja już tego wszystkiego, widzowie, nie pamiętam. Galaxy Foxa i jeszcze jakiegoś peta. Sliver Dragona.
Bo był wtedy live u pewnego youtubera, no to sobie wbiliśmy i <laughs> on za najgorszego peta w grze otrzymał właśnie Silver Dragona. To go mega ucieszyło. I jeszcze ode mnie dostał Haxolotla. No nie, no to myślę, że fajnie. Bardzo dobry staw. No dostał dosyć dobre pety, mi się wydaje. Ale tych rainbowów tu jest. Dobra, będzie miał na jednego będzie. Właśnie teraz ekspię mojemu koledze na trzeci quest, bo pierwszy quest to było wykopanie 10 tych skrzynek z hacker portalu. To się tam teraz depnę. Tapnę się tam. No i wykopanie 10 skrzynek po prostu z hacker portalu. I nie jest to jakoś ultra trudne. Mi się to udało zrobić. A mój kolega w ogóle nie zrobił tego. Przez to się bardzo śmieję. I ja troszkę, bo jakby ma nawet lepsze pety ode mnie. Bo to, że mam tego Hacked Cata Rainbow, bo to, że mam tego Hacked Cata Dark Matter to i tego Fancy Axolotla, to ja go nie miałem, bo dopiero dzisiaj to odblokowałem przed chwilą. Ja mówię przed chwilą, rano. No i słuchajcie, po prostu jest taka sprawa, że no było to troszkę takie nudne, bo mój kolega to zaczął robić dzisiaj wieczorem, przed chwilą zaczął to robić, to już nie gra. Zaczął to robić i zaczął expić te skrzynki. On to expił też o 13 gdzieś tak. Te skrzynki. No i a ten drugi quest to były lootbagi i tego questa już nie zrobił. A ja te lootbagi zrobiłem, bo ja to robiłem rano. Na full energii wstałem sobie tak o i no i udało mi się zrobić te dwa questy, a trzeci quest jest troszkę trudny, bo potrzeba 125 goldów i to nie jest trudne, bo trzeba poczekać pół godziny na Dark Mattera, żeby to było, bo nie będziemy czekać 5 dni, a po drugie nie będziemy wydawać 5000 robuxów, żeby otworzyć 125 gold jajek. Tylko że to otwieranie jest trochę nudne. I to czekanie pół godziny to też. Bo ja miałem pełną kolejkę do Dark Mattera. No ale udało mi się to i tak zrobić, no i jestem sobie tu, gdzie jestem w sumie. Jak sami widzicie, no normalnie sobie ekspię. Poszedłbym na tamtą skrzynkę, ale nie w ogóle zauważyłem, że nic za bardzo nie wypada. Nie to co na Giant Alien Chestie, bo tam dużo wypada rzeczy. Na hacker portalu.
No i taka była ta śmieszna historia. Mi się udało dostać. Mój kolega myślę, że będzie tam za niedługo, może jutro, może pojutrze. Nie wiadomo, ja mu te pety ogarnę, to raczej powinien być jutro, bo na tradzie to dam. Poproszę go, żeby mi dał trochę gemów za to, bo <laughs> nie mam za dużo gemów. Dwa super laki to ja już piąty raz dostaję. No i tyle. Mi się wydaje, że warto robić te questy, bo za niewielką cenę może dostać naprawdę bardzo dobre, jak dla mnie, pety. Ale tak naprawdę, naprawdę dobre pety. Jak dla mnie. Mi się wydaje, że ten Axolotl Ocean ma potencjał jakiś tam, mniejszy czy większy. No, ja nie będę tego komentował. No i tyle. Mi tam się udało dostać. A moje pety to Axolotl Strength 5. Wtedy jeszcze Fancy Axolotla nie miałem tego 600 bilionów. Hacked Cat Strength 4. <clears throat> Hacked Raccoon Magnet. Tutaj miałem ekwipowanego Rainbow Hacked Cata i Axolotla chyba. No tak. <clears throat> Mi się wydaje, że takie pety miałem. <clears throat> Bo dzisiaj sobie tyle petów wyekspiłem. Mojemu koledze dałem peta Axolotusa, który mi teraz w ogóle nie chce dropnąć. Ja sobie dalej muszę kopać. To się z tym dzieje? To się jakoś baguje. To samo jest na Alienie, na Alien Cheście. Trzeba podejść blisko, żeby pokazało. Mi się wydaje, że w miarę git, że w ogóle dodał to prosto, no ale tak średnio już bym powiedział, że no trzeba robić te questy, no. Mógłby zrobić na przykład 50 bilionów tych coinsów, ale mi się wydaje, że te questy nie są znowu aż takie tragiczne. No nie. Mi się wydaje, że te questy są nawet dobre. Ja sobie jeszcze pozbieram na jedno jajko. No ile mi się to uda.
Niech będą po kolejny save. <clears throat> No i ten Axolotl Ocean mi się wydaje, że jest dosyć dobry. Taka ciekawostka, że jeszcze zanim dojdziecie na Axolotl Ocean, trzeba przejść przez The Voida. Ja zaraz wam pokażę, tylko sobie otworzę jajko. No i tyle w zasadzie. I dobra, wykopały mi tą skrzynkę. No i w zasadzie tyle. Pokażę wam, jak przejść przez tą drogę do Axolotl Oceana. Bo niektórzy pewnie nie wiedzą, jak przejść przez tą drogę. Tam nie ma w ogóle żadnych skrzynek, jest tylko Void. No i tyle w temacie. I nazbieram sobie na jedno jajko, tak żebym mógł je otworzyć z wami. Nie dawać szybciej, to niszczcie. Tak mi się wydaje, że teraz Preston zrobił dużo lepsze pety. Bo poprzednie pety to były 44 demony Dark Matter, a teraz prowadził Hellish Axel Dark Matter, które mają 72 tryliony. I Techworld jest naprawdę śmiech dla tych petów. Nie chcę iść do tamtej skrzynki. Ta skrzynka jak coś ma 500 tysięcy trylionów. Ta duża. Tam się kopie tam z 15 petów. To może 50 petów kopać. No i coś ja powiem. Ja bym wam pokazał, jak przejść przez tego The Voida. Tylko dajcie mi otworzyć jajko i wam pokażę, bo ciągle mówię to, bo może przestanę w końcu. I tyle. Więc teraz nudne ekspienie na jajko. Oczywiście ja mówię o tym jajku za 1 035 000. Nie wiem, dlaczego teraz tak wolno mi te pety kopią. Nie było dużo szybciej, jak to robiłem.
Jest to sobie jajko za jajkiem. Nie, no może nie jajko za jajkiem. Jeszcze muszę... Dobra, dawajcie już ten safe niszczcie. Jeszcze muszę zbierać serio. A i tak ten film wyjdzie idealnie na 15 minut. O, już coś wyszło. Myślę, że w końcu... Nie no, myślę, że w końcu będę mógł sobie, że tak powiem, kupić to jajko i pójść sobie do The Voida. O! Co tym razem? Triple damage. Nie no, super. Dawać mnie to. Dobra. Halo? Aha. Tu mam resztę lootbagów. Jeden lootbag. Dobra, szybko sobie aktywne boosty. Czyli Super Lucky, Ultra Lucky. Axolotl Ocean. I proszę, Axolotus. Proszę, jak najlepszy pet do odcineczka, żeby był fajny pecik, tak fajny pecik na odcineczek. Może i tak chyba nie. Serio? Dobra, ja tego peta nie założę, bo mój magnes. Dobra, to teraz szybko sobie dam teleportę do The Voida i wam pokażę, jak przejść przez to. W ogóle patrzcie, jak to się wysoko skacze. Dobra. Więc przechodzicie sobie przez to. O. Tu macie bank i tu macie tą listę petów. W ogóle czemu Preston wprowadził to tak, a nie Golden Rainbowy? Tam to było ciekawsze. Bo tam się częściej otwiera jajka, a nie bank. I teraz sobie tak pędzimy, pędzimy. No i Axolotl Ocean. Klikamy. I proszę bardzo, jesteśmy. A może jeszcze jakieś tańsze jajko? O, jakie tu będą lagi. O, udało się. To jest 315 tysięcy. Dobra, otwórzmy to tańsze. Jedno. Dobra. No. Robię ci Axolotl. Basic. A ten basic ma 50 bilionów. Myślę, że dobry. Dobra, to więc zostawcie subskrypcję, lajka z dzwoneczkiem oczywiście, no.
No i życzę wam miłego tygodnia albo no miłego tygodnia, bo raczej nie będę wam życzył <laughs> miłych ostatnich 5 godzin weekendu. <laughs> Dobra, to więc nara.